No cóż, no, czeka nas bardzo ważny, yy, ważny mecz. Jak to żonie powiedziałem, najważniejszy w tym roku dla mnie, w tym momencie. Yy, jestem optymistą ogólnie i koniec w tym temacie.
Pan podkreślał tuż po meczu w Toruniu, że te dziesięć punktów lepsze niż sama jazda zawodników. Jak te emocje trochę minęły i kilka dni po, po tym meczu, to jakie ma pan wnioski?
A wnioski? Wnioski są takie, że po prostu my na swoim torze w ogóle trzeba zacząć od tego, że to jest bardzo udany sezon dla, dla naszej drużyny, że wygrzebaliśmy się z, pro, z problemów kadrowych. Yy, niektórzy tej formy na, na początku nie mieli i naprawdę cała drużyna jechała rewelacyjnie cały sezon. Yy, doszliśmy do, do, do play-offów na drugim miejscu. Yy, właściwie między pierwszym a drugim tam było jedenaście czy, czy tam dwanaście punktów małych, prawda? Także na tak wiele meczy to jest jakaś różnica bardzo niewielka. Także myślę, że drużyna naprawdę spisywała się bardzo dobrze. Oczywiście mecz w Toruniu nam nie wyszedł i to był nas, nasz najsłabszy mecz. Ale z drugiej strony zrobienie czterdziestu punktów, gdzie pojechało na swoim poziomie dwóch zawodników, jest, jest wynikiem, no można powiedzieć, dobrym, bo można było przegrać ten mecz tak samo i osiemnastoma punktami byśmy nie mieli nic do powiedzenia. Także yy, jestem optymistą, jak ktoś mówi, od urodzenia, ale z drugiej strony też trzeba spojrzeć realnie. No, przecież yy, przegrywaliśmy mecze, tak jak w yy, Gorzowie dziesięcioma punktami po tam czy sześciu, czy po siedmiu biegach wygraliśmy mecz. U siebie przegrywaliśmy też mecze i z Rybnikiem, i, i, z, i nawet z Betardem i jakoś sobie daliśmy radę. W Lesznie przegrywaliśmy i też sobie daliśmy radę, więc nie mogę myśleć inaczej, tylko tak, że sobie też damy radę, a, a mam ku temu wielkie podstawy, bo, bo nasza trójka liderów naprawdę jedzie bardzo dobrze, bo ten wypadek przy pracy, tak ja to uważam, Patryka Dudka, to powiem, że na pewno tego się nie, to mu się nie powtórzy. Jechał w Szwecji, też zrobił już praktycznie komplet, bo tam z bonusami, także Mogę mieć tylko pretensje, że do Ekstraligi, że jeździmy cały rok, potem przychodzą te play-offy i dzień wcześniej się robi finał challenge'u, gdzie zawodnicy no, pracują na to cały rok, a może kilka lat, żeby dostać się do tego Grand Prix upragnionego i, i później na drugi dzień jest, jest ten ważny mecz ligowy i taki Patryk Dudek, który na pewno jego marzeniem było dostać się do, do tego elitarnego grona, wygrywa te zawody i schodzi z niego powietrze i ja to rozumiem. Z innych może nie zeszło, tak jak z Vaculika, bo, bo ten Vaculik już w tym Grand Prix był i, i, i jeździł, wie, o co tu, tu chodzi, także jest starszy, bardziej doświadczony, a tutaj emocje jednak u tego Patryka zagrały, także tak to się stało. Także ja bym chciał też zadać pytanie, jak kto jest niezadowolony w tym roku z naszej drużyny? Bo ja jestem bardzo zadowolony, a, a niekiedy widzę się, jakbym był na jakiejś stypie czy czymś. Ja nie jestem na stypie, jestem bardzo zadowolony z drużyny i dumny jestem, że, że pracuję z, z takimi chłopakami. I tyle w tym temacie.
Panie trenerze, w dwa tysiące jedenastym roku, nie wiem, czy pan, pamięta pan mecz półfinałowy ze Stalą Gorzów, osiem i wtedy na samym początku bardzo mocny atak pana drużyny.
Ośmioma punktami, no.
Czy można przewidywać właśnie taki scenariusz, że to może się na początku tak korzystnie ułożyć, bo, bo różne scenariusze gdzieś tam się w głowach pojawiają.
Yy, yy, <laughs> jesteśmy yy, wszyscy bardzo zmotywowani yy, i naprawdę yy, ja yy, myślę, że ten mecz pokaże naprawdę naszą yy, drużynę. Wszyscy będą gryźli tor. Nasza, nasza trójka liderów, czyli, czyli Dudek, Doj, Protasiewicz, mówię w kolejności tych numerów. Mamy trójkę liderów Torunia, czyli Hancock, Vaculik i, i Holder. W ciemno uważam, że nasza trójka na naszym torze jest, jest dużo lepsza. Zawodnicy do pary, czyli, czyli Jarek Hampel i, i Andrzej Karpow, też ich wyżej oceniam niż, niż Gomólskiego i Miedzińskiego, przynajmniej u nas, prawda? Bo Jarek Hampel też nie pojedzie tak, jak pojechał tam, bo z nim rozmawiałem i rzeczywiście ten tor troszeczkę go jeszcze przerósł na, w tym momencie, ale na naszym torze, gdzie tor będzie tak jak, jak Jak będzie mu odpowiadał i nam wszystkim, to będzie całkowicie inny zawodnik. Para juniorska też można powiedzieć, że to będzie na, na, na to będzie raczej na porównywalnym poziomie, prawda? Bo oni mają jednego juniora, drugiego mają bardzo słabego. My mamy jednego dobrego, drugiego słabszego, ale lepszego niż, niż ten drugi junior. Także, a poza tym wola walki. No wiadomo, że tamci też mają tą wolę walki, żeby obronić te dziesięć punktów, ale my jesteśmy u siebie, mamy za sobą publiczność i naszym dążeniem będzie, żeby te dziesięć punktów szybko zniwelować.
Powraca pan do poprzedniego ustawienia, czyli Doyle jako prowadzący parę. Był ból głowy, co zrobić? Czy może Jarka ustawić jako prowadzącego?
Nie, nie. Jarek sobie da świetnie radę z tej pozycji. A tutaj, no, jak to się mówi, zaryzykowałem. Nic na tym nie straciliśmy, ale nic nie zyskaliśmy. Także myślę, że tutaj Jarek z, z dwójki potem ma bardzo ważne biegi, tak jak tutaj jechał z, przeciwko Tarnowowi. Te, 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 te biegi później dobrze też wypadały, bo to jest bardzo trudny numer. Dziesiątka i, i tu nam pasowało, on dochodził do, do Piotra Protasiewicza. I także ja myślę, że to ma jechać dobrze, to ma jechać z tego numeru.
Jeszcze a propos Jarka Hampola chciałem zapytać, bo z Torunia takie, znaczy nie, zawsze zawodnicy wracający po kontuzjach byli pod ochroną. Nikt ich nie atakował, nie, nie podgryzał, a teraz mamy takie sygnały z Torunia, takie bardzo brzydkie komentarze dotyczące dyspozycji Jarka Hampola. Jakby pan skomentował takie wystąpienia?
Ale jakie?
No, że jest słaby, że jeden
A ja, a
Prezes
punkt zdobył.
ja, a, a ja powiem tak, że ja nie czytam żadnych wypowiedzi, wypowiedzi ludzi, którzy na żużlu się znają, dlatego że siedzą gdzieś tam na trybunach i się oglądają.
Starmiński tam się wypowiedział wczoraj chyba na przeglądzie sportowym, że
Niech sobie tak myślą. My, my sobie róbmy swoje.
pan bardzo często podkreśla spokój, siła spokoju bardzo ważna. Jako doświadczony trener pan odczuwa jakiś taki stres, też pan chodzi, wszystko w panu chodzi gdzieś tam w dniu meczu na przykład, czy już po tylu latach to, to jest spokojnie?
Nie, ja, ja, ja powiem tak, że ja, ja yy, już jestem tyle lat tym trenerem, ale wiadomo, że człowiek każdy mecz jest ważniejszy mecz, mniej ważny. Yy, ten mecz należy do tych, yy, tych bardzo ważnych meczy, ale też nie mogę popadać w, w jakieś nie, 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 niekontrolowane po prostu odczucia, prawda? Ja muszę chłodno na to wszystko po prostu patrzeć i mnie na przykład też i ekscytuje sam mecz. Ja też czekam na ten mecz, bo ja, ja Emocje w tym też mam, prawda? I, i, i
Ale mecz jest wieczorem i to cały dzień czasami to człowiek aż się nie może doczekać. Nie wiem, to nie ma, nie, nie ma pan takiego stresu.
no to, to, no to ja nie jestem kibicem, a ja <laughs> zawsze człowiek ma jakieś tam stresy i obawy i analizy, ale, ale z drugiej strony też to trzeba opanować i robić swoje, wierzyć w swoją drużynę, bo to jest chyba najbardziej.
Nie, nie, no jako trenera pytam.
Trener też musi być optymistą, bo drużyna patrzy na trenera i jeżeli tam zauważą, że trener chodzi jakiś tam kurde, smutny albo wystraszony, no to oni też już będą wystraszeni. Także trzeba właśnie normalnie. Stać jest nas na wszystko. Zresztą jak się spojrzy na, na wyniki naszej drużyny, no to wiadomo, że nas jest stać na wszystko. Z drugiej strony Toruń na wyjazdach też nie jest, nie jest wielkim orłem i, i tutaj jechali u nas pierwszy mecz, przegrali szesnastoma punktami, gdzie w składzie mieliśmy przecież Justina Segmenta, który właściwie nic nie zrobił. Słaby mecz też zaliczył wtedy, wtedy Krystian Pieszczek. Także, a mimo to wygraliśmy, więc teraz myślę, że Jarek swoje tutaj zrobi i, i inni zawodnicy też są w dobrej formie w tym momencie. Także na razie jest dobrze. Gorzej by było, gdybyśmy ten pierwszy, ten ostatni bieg przegrali pięć jeden albo co. To wtedy bym powiedział, że jak to się mówi, <laughs> kiepsko. A dycha to co tam? To są, jak się podejdzie do tego normalnie, bo każdy mówi dziesięć, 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 no ale dobrze. To są tylko dwa i pół biega wygranego, prawda?
Panie trenerze, ja wrócę do tego dwa tysiące jedenastego roku, bo pamiętam, nawet odsłuchiwałem taką rozmowę naszą archiwalną, że pan powiedział coś takiego, że robi pan tor pod tych najsłabszych, a ci lepsi mają się dopasować. Czy podobny scenariusz, jeżeli może pan cokolwiek zdradzić, będzie pięć lat później, czyli dzisiaj?
Tor, tor będzie dobry dla nas
To wiadomo.
i, i, i niech tak zostanie.
Regulaminowy.